Od brzegu do brzegu pływają po przerwie rocznej. O, super. Żyć nie umierać.
Pięknie.
Kurczę, operatora mamy. Trzeba będzie jakąś konkretną czekoladę kupić za ten, za, za
Nie.
Ja pływam na, skręt, na skrętnych wiosłach, a tutaj na prostych.
udział.
Miałem powiedzieć, że skrętne wiosła. Dobra, dobra.
Chyba załapałam ciężarówkę.
No niech będzie, co to chodzi.
Dobra, idziemy.
To nie w każdej rzece takie ładne rośliny są. To znaczy, że czysta woda jest. Jak jakaś dziwna ryba będzie pływała, to też może skręcić. Wszystko co, co ciekawego po drodze.
No właśnie wszystko chcę. Na razie próbuję z ich załapać.
Nas zaraz dogonimy, spokojnie.
Niebo jest czyste, nie ma żadnej chmury.
Fajnie.
Mam nadzieję, że w tamtym roku jak ich was złapała ta burza. Chyba na koniec.
Nie, w tamtym, w tamtym nie było burzy.
Że ktoś w którymś roku burza złapała na, po drugi raz, na ten dzień.
A to, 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 to kilka lat temu było.
I trzeba było odwozić.
To jeszcze pan Janusz był chyba wtedy.
Ja w trakcie mogę pytać zdjęcia.
No pewnie.
To dobrze.
Do oporu.
Nie chlapie po tobie za bardzo?
Mi nic nie chlapie.
Nie, nie, ja mówię do, yy, do
No.
Nie, nie, pomieszczałem
pana Was.
To dobrze.
tam, nie ma problemu.
Staram się bardzo nie machać, no nie, żeby, żebyś nie był mokry.
Wiesz, tutaj jak będzie potrzeba machać, bo nie potrzeba i się wtedy nie patrzy, czy mokre, czy nie.
Nie, nie.
Dwa kajaki zostały biedne.
Ja od czasu do czasu mam drugi aparat, cyknę też. Będziemy mieli fajną dokumentację.
Ale fajnie.
Jaka fajna, chłodna woda.
Ja to lubię takiego zarośnięte, kurczę, to aż się chce siedzieć tu.
Ale woda zimna.
Dobra, włączyć, zaczekam jakby.